Krótki, około dwuminutowy spot składa się z wypowiedzi do kamery oraz dynamicznych sekwencji ujęć ukazujących produkty, ludzi i miejsca, które promują ideę małopolskiej ekonomii społecznej, o czym dowiadujemy się z napisu w logo, które pojawia się w początkowym ujęciu, a następnie znajdować się będzie w lewym górnym rogu kadru. Intro. W pierwszym ujęciu mężczyzna w średnim wieku ubrany w odzież roboczą wykonuje zadania w hali fabrycznej przy dużej maszynie zakładowej. Następnie pojawiają się zbliżenia na produkowane w fabryce mopy podłogowe. W dalszej części sekwencji widzimy uśmiechniętą dziewczynę z zespołem Downa, wydającą jedzenie przez okno food trucka, które przeplatane są efektownymi zbliżeniami na frytki belgijskie, po które sięgają ręce klientów. Kolejne ujęcie przedstawia uśmiechniętą kobietę na wózku inwalidzkim i aparatem fotograficznym przewieszonym przez szyję, która opuszcza duży autokar wycieczkowy, korzystając ze specjalnej rampy, wbudowanej w dodatkowe drzwi znajdujące się na boku pojazdu. Pomagają jej w tym operator rampy oraz kobieta w średnim wieku, która stoi za wózkiem, asekurując naszą bohaterkę. Ujęciem zamykającym jest zbliżenie centralne na twarz kobiety, która przykładając do twarzy aparat do fotografii natychmiastowej przymierza się do zrobienia widzowi zdjęcia.
Każdego dnia dziesiątki firm społecznych zmienia świat wielu ludzi w Małopolsce.
Ujęcie z lotu ptaka na letnią panoramę średniowiecznego małopolskiego miasta. W dalszych ujęciach widzimy dynamiczną sekwencję montażową przedstawiającą pracowników w kamizelkach odblaskowych i odzieży ochronnej, wykonujących roboty budowlane w słoneczny dzień na terenach wiejskich, obsługę niwelatora geodezyjnego, pracę koparki wykonującej zadania przy remontowanej drodze, układanie chodnika oraz wykonywanie wykopów i przygotowanie rur pod instalacje wodne.
Jedną z nich jest Spółdzielnia Socjalna Czystość, działająca przy Gminnym Zakładzie Gospodarki Komunalnej w Sękowej, niedaleko Gorlic. Spółdzielnia z powodzeniem realizuje różnorodne zadania w zakresie robót budowlanych i gospodarki komunalnej, zatrudniając osoby mające duże trudności ze znalezieniem pracy.
Przytulne biuro, pełne roślinności. Kobieta w wieku średnim, siedząc na miękkiej zielonej sofie, wypowiada się do kamery. Jest nią Małgorzata Makuch, wójt gminy Sękowa, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Z perspektywy czasu widzimy, że świetnie znalazła się na tym rynku pracy. Jest firmą bardzo konkurencyjną, a dla naszej gminy stanowi dumę.
Dynamiczna sekwencja montażowa przedstawiająca na zmianę pracę dwóch ekip budowlanych, jedna wykonuje pracę przy budowie chodnika na terenach wiejskich. Koparki układają i równają tłuczeń oraz przywożą betonowe krawężniki, które następnie są układane przez świetnie zgranych robotników. Druga ekipa przy pomocy koparki zajmuje się tworzeniem wykopu pod instalację wodną w zadrzewionej zielonej okolicy.
Większość realizowanych projektów ma charakter lokalny. To między innymi budowy dróg, chodników czy instalacji wodno-kanalizacyjnych. Zgrana i profesjonalna ekipa sprawia, że jakość życia mieszkańców rośnie, a spółdzielnia się rozwija.
Pracownik budowy w średnim wieku, siedzący w kabinie koparki, która pojawiała się we wcześniejszych ujęciach, wypowiada się do kamery. Jest nim Andrzej Gąsior, kierowca, operator maszyn specjalnych, o czym dowiadujemy się z podpisu, znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Ta praca daje mi dużą satysfakcję, ponieważ zrobiłem sobie uprawnienia na koparki. Lubię pracować z moimi kolegami, pracujemy przy takich rzeczach, które są potrzebne dla ludzi.
Kontynuacja sekwencji montażowej przedstawiającej pracę dwóch ekip budowlanych przy budowie chodnika i prac przy kładzeniu instalacji wodnej. Ujęcia lotnicze przedstawiające teren budowy przeplatają się z planami bliższymi, przedstawiającymi procesy technologiczne budowy, użycia koparek do tworzenia wykopów i układania tłucznia, układanie betonowych korytek wodnych przy nowo położonym chodniku i pracę spychacza.
Misją firmy jest aktywizacja zawodowa osób długotrwale wykluczonych z rynku pracy.
Pracownik budowy w dojrzałym wieku stojący na tle remontowanej drogi wypowiada się do kamery. Jest nim Mirosław Michalik, robotnik gospodarczy, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Spółdzielnia mi zaproponowała tą pracę. Dłuższy czas byłem na bezrobociu. Praca mi to daje satysfakcję. Wykonujemy różne roboty budowlane, a przede wszystkim mam co miesiąc swoje pieniążki.
Sekwencja montażowa przedstawiająca dalsze prace budowlane w terenie. Pracownik w kamizelce obsługuje spawarkę do rur wodociągowych z tworzywa, operatorzy koparek z gracją kierują pojazdem, a jeden z robotników ubija tłuczeń przy użyciu profesjonalnej zagęszczarki.
Rzetelność, terminowość i fachowość to cechy, które doceniają liczni klienci i partnerzy współpracujący z firmą z Sękowej.
Ujęcia z lotu ptaka. Z ujęć przedstawiających ciężkie maszyny budowlane pracujące na terenie wykopów, kamera przenosi nas w sielskie panoramy okolic Gorlic. Pojawia się nowoczesna stacja uzdatniania wody, w skład której wchodzi mały budynek oraz obiekty hydrotechniczne.
Mężczyzna w średnim wieku stojący w plenerze na tle koparek wypowiada się do kamery. Jest nim Leszek Pieszczoch, prezes firmy Polskie Centrum Wody Pieszczoch, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
W firmie Polskie Centrum Wody zajmujemy się budową stacji uzdatniania wody, kanalizacji i wodociągów. Ze spółdzielnią CZYSTOŚĆ współpracujemy od dziesięciu lat. Współpraca przebiega do tej pory bardzo profesjonalnie.
Zbliżenie na młodego mężczyznę pracującego przy koparce w kamizelce odblaskowej z widocznym napisem Spółdzielnia CZYSTOŚĆ. Mężczyzna w średnim wieku stojący w plenerze na tle otaczającej go zieleni wypowiada się do kamery. Jest nim Grzegorz Nosal, dyrektor Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Sękowej, o czym dowiadujemy się z podpisu znajdującego się w dolnym rogu kadru.
Nasza Spółdzielnia Socjalna CZYSTOŚĆ jest dowodem na to, że podmioty ekonomii społecznej mogą prowadzić zarówno działalność komercyjną, ale tak samo działalność lokalnie związaną z szeroko rozumianą reintegracją społeczną.
Długie ujęcie z lotu ptaka. Kamera powoli oddala się od dużej koparki wykonującej głęboki podłużny wykop pośrodku drzew i bujnej roślinności. Wraz z odjazdem kamery zauważamy pracowników w kamizelkach odblaskowych pracujących przy wykopie.
Spółdzielnia Socjalna CZYSTOŚĆ zmienia komfort życia wszystkich mieszkańców gminy, a ta współpraca to efekt działania małopolskiej ekonomii społecznej.
Sekwencja zamykająca spot. Duża koparka wykonuje wykop wedle wskazań pracownika budowy. Zbliżenie na dużą łyżkę wykopującą ziemię z wykopu. Jeden z robotników, ubrany w kamizelkę odblaskową z napisem Spółdzielnia CZYSTOŚĆ, dokonuje pomiarów niwelatorem geodezyjnym na statywie. Sekwencję kończy ujęcie zamykające spot. Filmowy portret czwórki pracowników budowlanych w kamizelkach pozujących przy niwelatorze na tle wykopu i koparki.
Przekonaj się, że warto kupować ich produkty i usługi. Sięgnij po więcej dobra. Oto małopolska ekonomia społeczna.
Pod koniec ujęcia w pozycji centralnej pojawia się animowane logo Małopolskiej Ekonomii Społecznej. Składa się ono z kolorowego sygnetu marki Małopolska z podpisem Małopolska Ekonomia Społeczna oraz graficznego przedstawienia krzywej w kolorze różowym, kreślącej dwie trzymające się za ręce sylwetki ludzkie, przechodzące w napis Więcej dobra. Plansza druga. Do logo Małopolskiej Ekonomii Społecznej, które pozostaje w pozycji centralnej, dołącza logo Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Krakowie oraz logo firm będących bohaterami spotów Biura Podróży Wakacje w dobrym tempie, Przedsiębiorstwa Społeczna dwadzieścia jeden, Spółdzielni Socjalnej CZYSTOŚĆ, Krakowskiej Spółdzielni Niewidomych Sanel oraz Spółdzielni Socjalnej Albert. Poniżej pojawia się adres.
w w w kropka małopolska kropka p l.